Pochmurne, ale tak teraz wygląda większa część Polski i po południu też niestety będzie deszczowo i dosyć pochmurno. Dzień dobry, Klaudia Kroczek. Zapraszam już teraz na szczegóły prognozy pogody. Zaczniemy od tego, gdzie pada, bo pada w większej części Polski, a w Lublinie możliwe, że jest teraz burza, więc ostrzegamy kierowców. Intensywne opady deszczu na północy, na Kujawach, w Wielkopolsce i miejscami na południu Polski. Są też takie miasta na zachodzie i na wschodzie, gdzie jest spokojnie i pojawia się słońce, więc z takich słonecznych, pogodnych chwil i z ciepłego poranka warto skorzystać. Na termometrach w tym momencie od 14 do 20 stopni. Dzisiaj po południu maksymalnie 23 stopnie. Na Dolnym Śląsku będzie najcieplej, ale w całym kraju możliwe opady, a w pasie od Kielecczyzny przez Mazowsze po Podlasie i Suwalszczyznę możliwe burze z silnym i porywistym wiatrem. Ile jeszcze będzie padać? To jest to najważniejsze pytanie. Jeszcze we wtorek w całym kraju deszcz. Na termometrach od 15 do 23 stopni. W środę popada w większej części Polski, z wyjątkiem Polski centralnej, na termometrach do 24 stopni. I od czwartku poprawa pogody dla Polski centralnej i wschodniej, bo na zachodzie jeszcze popada i w czwartek, i w piątek, i w sobotę. Jednak temperatura będzie troszeczkę wyższa, więc miejmy nadzieję, że to wszystko szybko będzie po prostu schnąć, no i że tego deszczu będzie coraz mniej. Sprawdzamy teraz mapy wakacyjne. Na co dzisiaj mogą liczyć ci, którzy pojadą nad morze? Miejscami na przelotny deszcz, lokalne rozpogodzenia. Temperatura powietrza wyniesie od 19 do 21 stopni, a temperatura wody od 18 do 21 stopni. Za to na Mazurach dzisiaj niebezpiecznie. Tutaj, kiedy będzie już intensywnie padać, kiedy pojawi się burza, no to nie wybierajmy się nad jeziora, uważajmy na termometrach do 23 stopni. Teraz to wszystko, do zobaczenia.